Segregacja odpadów komunalnych jest obowiązkowa dla wszystkich. Dotyczy zarówno mieszkańców domów jednorodzinnych, wielorodzinnych, jak i firm oraz właścicieli nieruchomości letniskowych i działkowiczów. Od marca tego roku wprowadzone zostały nowe zasady mające na celu zwiększenie poziomu recyklingu oraz uniknięcie kar nakładanych na samorządy za nieosiągnięcie wymaganych wskaźników. Konieczność osiągania wysokich poziomów recyklingu oraz rosnące koszty zarządzania odpadami wymagają podjęcia pilnych działań na rzecz poprawy wskaźników odzysku surowców. Gmina Sędziszów Małopolski podejmuje wiele inicjatyw, które mają na celu promować prawidłową segregację śmieci. Niestety wielu mieszkańców w dalszym ciągu nie robi tego poprawnie.
Najczęściej mieszkańcy wykorzystują te worki, które dostają do odpadów segregowanych, jako worki na wszystko. I tam jest wszystko wrzucane. Bardzo często są wrzucane na przykład opakowania po lekarstwach, które w ogóle nie powinny się tam zjawić. Natomiast dodatkowo jest jeszcze problem tego, że wrzucają chociażby niezgniecione opakowania plastikowe. Są opakowania z żywnością wrzucane. Bardzo dobrze i chyba w zasadzie najlepiej jest ta sekcja szklana segregowana, ale zdarzają się również słoiki pełne. Więc to też tak nie powinno wyglądać. Powinno zostać opróżnione i dopiero wtedy taki słoik czy butelka wrzucona do worka zielonego. Są co jakiś czas rozpowszechniane i dostarczane do mieszkańców takie ulotki informacyjne o zasadach poprawnej segregacji. Również informujemy o tym, jakie mogą być konsekwencje innego zupełnie działania, czyli do worków, które są przeznaczone na segregowane odpady, wrzucanie wszystkiego, bo takie konsekwencje faktycznie mogą być. Natomiast informujemy też na stronie internetowej, są informacje w serwisie miejskim. Staramy się, żeby co jakiś czas te informacje mieszkańcom odświeżać.
Od marca bieżącego roku na pojemnikach z odpadami komunalnymi mogą pojawiać się naklejki informujące o nieprawidłowej segregacji.
Rozpoczęliśmy taką akcję, która ma na celu zwrócenie uwagi mieszkańcom, że jednak mogą być jakieś konsekwencje złego segregowania odpadów i pojawiły się takie naklejki informujące mieszkańców, że w danym worku są rzeczy, które nie powinny się znaleźć. Czyli firma, która odbiera odpady od mieszkańców, firma Dezako, sprawdza te worki, co tam w nich jest i jeśli uznają pracownicy, że odpady są źle przypisane, źle posegregowane, to taka naklejka pojawia się na danym worku i worek nie zostaje odbierany. I dopiero przy następnym odbiorze, jeśli się okaże, że mieszkańcy dobrze to zrobili, to wtedy można taki worek odebrać. Chodzi o to, żeby zwracać im uwagę, że ta segregacja jest bardzo ważna, a równocześnie przy jakimś takim notorycznym działaniu niewłaściwym mieszkańca będziemy podnosić tę opłatę do 47 zł.
Za odpady takie zmieszane, nieprzesegregowane.
Urząd Miejski w Sędziszowie Małopolskim przypomina, że od 2025 roku nie wolno wyrzucać odzieży i tekstyliów do koszy z odpadami zmieszanymi.
Rzeczywiście te zasady się zmieniły i to zostało nam narzucone odgórnie, że tekstylia już nie są traktowane jako odpad zmieszany i nie możemy ich wrzucić do kosza na śmieci czy tego worka czarnego i należy to odwieźć po prostu do Gieprzoku, punktu naszego gminnego. Tam są te tekstylia zbierane, nie ma na to limitu, więc ile będziemy mieli, tyle można to oddać. Można też oddawać do kontenerów, które pojawiają się, są tutaj na terenie gminy. Tylko to też trzeba pamiętać, że to jest tekstylia, bo widzimy, że coraz częściej pojawiają się postawione przed tymi kontenerami jakieś wózki dziecięce, foteliki dziecięce, rowerki. No to nie są tekstylia, to należy odwieźć na Gieprzok, a nie zostawiać pod kontenerem.
Temat segregowania odpadów budowlanych. Co z remontami wykonywanymi przez osoby prywatne?
No to rzeczy, które zostają nam po remoncie, również możemy odwieźć na Gieprzok. Tam są oczywiście limity, bo takie mamy też jakieś wytyczne. Z tego, co najważniejsze, no to gruz możemy w ilości 300 kg na rok, styropian budowlany 50 kg na rok, szkło okienne 50 kg i wielkogabaryty to jest 200 kg na rok. Można też sobie zamówić kontener osobno, jeśli na przykład tych odpadów po remoncie jest bardzo dużo, to można zamówić kontener w firmie, która się takimi wywozem odpadów zajmuje.
Nowe zasady wprowadzone w związku z nieustającym problemem złej segregacji śmieci mają na celu zwiększenie poziomu recyklingu oraz uniknięcie kar nakładanych na samorządy za nieosiągnięcie wymaganych wskaźników. Współpraca mieszkańców i przestrzeganie zasad pozwolą ograniczyć dodatkowe koszty oraz przyczynią się do lepszego gospodarowania odpadami.